Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Jak widzicie, na moim stole leży druga pięćdziesiątka zdrapek z paczki Subito. W poprzednim odcinku drapałem pierwszą pięćdziesiątkę, wynik był taki sobie, także miejmy nadzieję, że teraz w tej drugiej pięćdziesiątce będą super wygrane. Bardzo serdecznie dziękuję za cały doping, za wszystkie miłe komentarze, które zostawiliście pod poprzednim odcinkiem. Również mam nadzieję, że w tych zdrapkach wydrapię coś fajnego, że będzie jakiś fajny plus, także za chwileczkę się o tym przekonamy. Tutaj, jak widzicie, te zdrapki już są podzielone po 10, tak jak w poprzednim odcinku, także myślę, że już zaczniemy draping, bo już sam nie mogę się doczekać. Jestem bardzo ciekawy, co znajduje się w tych zdrapkach, także zaczynamy. Teraz muszę tylko znaleźć zdrapki od numeru 51. Tutaj mamy. Na tym numerku skończyliśmy w ostatnim odcinku. Tutaj troszeczkę Was przybliżę. Także zaczynamy. Mamy numer zdrapki 51 i szukamy. Mamy tak 1000, 20 tysięcy, 10, 1, 1 po raz drugi, 1 po raz trzeci, czyli dobrze się zaczyna. Mamy już 1 euro. Bardzo fajnie. Zdrapka numer 52. Mamy 1000, 1, 10, 20 tysięcy, 5, 2, 5 po raz drugi, 10 po raz drugi i 1000 po raz drugi. Czyli ta zdrapka już jest niestety przegrana. Teraz przechodzimy do zdrapki numer 53. Mamy piąteczkę, 1000, drugi raz 1000, dwójeczka, dziesiąteczka, 1, 5 euro po raz drugi, 20 tysięcy i 1 euro po raz drugi. Czyli ta zdrapka również jest pusta. Teraz zdrapka numer 54. Mamy 20 tysięcy, 2, 1, 20 tysięcy po raz drugi, piąteczka, 2 euro po raz drugi, 1000 po raz pierwszy, 1 po raz drugi i 1 po raz trzeci, czyli ta zdrapka jest wygrana. No ale tylko jest zwrot, no ale to nic nie szkodzi, lepszy zwrot niż nic. Teraz zdrapka z numerem 55.
Mamy tak 20 tysięcy, 1000, 20 tysięcy po raz drugi, 1000 po raz drugi, 2 po raz pierwszy, 5, 2 po raz drugi i 2 po raz trzeci. Czyli kolejna zdrapka wygrana. To już jest trzecia zdrapka wygrana w tej dziesiątce. Fajnie. Zdrapka numer 56. Mamy dwójeczkę, 1000, 20 tysięcy, 5, dwójeczka po raz drugi, 10, 1, 20 tysięcy po raz drugi i 10 po raz drugi, czyli ta zdrapka niestety jest przegrana. Teraz mamy zdrapkę numer 57. Mamy 20 tysięcy, 2 razy 1000, 10, 1, 1 po raz drugi, 10 po raz drugi i 1 po raz trzeci, czyli ta zdrapka jest wygrana. Bardzo fajnie. No i teraz mamy zdrapkę z numerem 58. Mamy takie kwoty jak 2, 20 tysięcy, 1, 1000, 10, 20 tysięcy po raz drugi, 10 po raz drugi, 5 i 1000 po raz drugi. Czyli ta zdrapka już jest przegrana. I kolejna zdrapka, zdrapka z numerem 59. Mamy 1, 5, 20 tysięcy, 1000, 2, 5, 2 po raz drugi, 5 po raz drugi też było, 10 i 20 tysięcy po raz drugi, czyli ta zdrapka niestety jest przegrana. Teraz przechodzimy do zdrapki z numerem 60. Mamy 1, 1000, 1 po raz drugi, 20 tysięcy, 10, 2, 1000 po raz drugi, 20 tysięcy po raz drugi i jedynka po raz trzeci. Czyli ta zdrapka jest również wygrana. Już jestem z powrotem, już mam przygotowane zdrapki od numeru 61 do 70. Zdrapki, które przed chwilą drapałem, było aż 5 wygranych na 10, czyli połowa. Jeśli chodzi o wynik ilościowy, teraz zobaczymy, ile będzie zdrapek wygrywających w numerkach od 61 do 70. Także zaczynamy. Mamy tak 10, 20 tysięcy, 2, 2 po raz drugi, 5, 20 tysięcy po raz drugi, 10 po raz drugi, 1 i 1000 po raz pierwszy, czyli ta zdrapka jest niestety przegrana. Teraz zdrapka z numerem 62. Mamy 1, 5, 20 tysięcy, 2, 1000, 1 po raz drugi, 20 tysięcy po raz drugi, dwójeczka po raz drugi i dziesiątka po raz pierwszy, czyli ta zdrapka jest niestety przegrana. Zdrapka z numerem 63. Mamy 20 tysięcy, 10, 5, 5 po raz drugi, 2, 1000, 1, 10 po raz drugi i 20 tysięcy po raz drugi. Czyli kolejna zdrapka przegrana. Zdrapka z numerem 64. Mamy 1, 2 razy 2 euro, 1000 i dwójeczka po raz trzeci. Czyli ta zdrapka już jest wygrana. Mamy na tej zdrapce 2 euro. Przechodzimy do zdrapki numer 65. Mamy 10, 20 tysięcy, 20 tysięcy po raz drugi, 1000, 2, 2 po raz drugi, 5, 1000 po raz drugi i 10 po raz drugi. Czyli ta zdrapka jest niestety przegrana. Teraz mamy zdrapkę z numerem 66. Mamy 5, 2, 20 tysięcy, 20 tysięcy po raz drugi, dwójeczka po raz drugi, 1000, 1, 10 i 1 po raz drugi, czyli ta zdrapka jest pusta. Zdrapka z numerem 67. Mamy 20 tysięcy, 10, 1, 10 po raz drugi, 1000, 2 razy 1000, 5 po raz pierwszy, 2 również po raz pierwszy i 1 po raz drugi, czyli ta zdrapka jest niestety przegrana. I zdrapka z numerem 68. Mamy 5, 20 tysięcy, 10, 1000, 20 tysięcy po raz drugi, czy będzie po raz trzeci, mamy dwójeczkę, 1, 5 po raz drugi i dwójeczka po raz drugi, czyli również pusto. Zdrapka z numerem 69, mamy już 2 razy 20 tysięcy, czyli główna wygrana, 5 euro, 2 euro, 1000, 10, 10 po raz drugi, jedyneczka i piąteczka po raz drugi, czyli również zdrapka przegrana niestety. No i ostatnia zdrapka w tej dziesiątce, zdrapka z numerem 70. Mamy 10, 5, 1000, 20 tysięcy, 20 tysięcy po raz drugi, 1, 2, 1 po raz drugi i dwójeczka po raz drugi. Czyli jak widzicie, troszkę kiepsko w tej dziesiątce. Teraz mamy zdrapki od numeru 71 do 80. Poprzednia dziesiątka, tylko jedna zdrapka była wygrana na 10 zdrapek, czyli bardzo słabo. Mam nadzieję, że tutaj będzie lepiej. No i zaczynamy. Zdrapka z numerem 71, mamy 5, 1000, 2, 10, 2 po raz drugi, 20 tysięcy, 1, 20 tysięcy po raz drugi i dziesiątka po raz drugi, czyli ta zdrapka jest pusta. Zdrapka z numerem 72. Mamy 10, 20 tysięcy, 20 tysięcy po raz drugi, 1, 5, 1 po raz drugi, 2, 1 po raz trzeci, czyli mamy tutaj wygraną w wysokości 1 euro. Zdrapka z numerem 73.
Mamy 10, 1, 10 po raz drugi, 1000, 1 po raz drugi, 5, 20 tysięcy, dwójeczka i 1000 po raz drugi. Czyli niestety ta zdrapka jest przegrana. Zdrapka z numerem 74. Mamy 2, 1000, 20 tysięcy, 20 tysięcy po raz drugi, 5, 5 po raz drugi, 1, 1 po raz drugi i dziesiąteczka po raz pierwszy. Czyli niestety pusto. Zdrapka z numerem 75. Mamy 20 tysięcy, dwójeczka razy 2, 10, 20 tysięcy po raz drugi i dwójeczka po raz trzeci, czyli ta zdrapka jest już wygrana. Wygraliśmy tutaj 2 euro. Teraz zdrapka z numerem 76. Mamy 1000, 1000 po raz drugi, 10, 20 tysięcy, dwójeczka, 5, 20 tysięcy po raz drugi, 10 po raz drugi i 1, czyli ta zdrapka jest niestety przegrana. Teraz przechodzimy do zdrapki numer 77. Mamy 2 razy 5, 1, 1 po raz drugi, 20 tysięcy, 2, 20 tysięcy po raz drugi, 5 po raz trzeci. Wow! Mamy piąteczkę, bardzo fajnie. No takie wygrane mi się już bardziej podobają niż 2 euro czy 1 euro. Także mamy tutaj piąteczkę, jest to trzecia zdrapka wygrana. Teraz zdrapka z numerem 78. Mamy 2, 20 tysięcy, 1, 1000, 1000 po raz drugi, czy będzie po raz trzeci? Mamy 1 po raz drugi, 10, 5 i 5 po raz drugi, czyli ta zdrapka jest przegrana. Teraz czas na zdrapkę z numerem 79. Mamy 5, 20 tysięcy, 20 tysięcy po raz drugi, 2, 1, 10, 5 po raz drugi, 1000 po raz pierwszy i 10 po raz drugi. Czyli ta zdrapka jest również pusta. Teraz mamy zdrapkę z numerem 80. Mamy tutaj 5, 2 razy 2 euro i mamy trzeci raz 2 euro, czyli wygraliśmy na tej zdrapce 2 euro, czyli bardzo fajnie. Czyli jak dobrze liczyłem, wydaje mi się, że jest 4 zdrapki wygrane w tej dziesiątce. Teraz mieliśmy 4 zdrapki wygrane na 10 i teraz bierzemy się za zdrapki od numeru 81 do 90. Szukamy dalej wygranych, najlepiej tych głównych. Mamy tak 1000, 20 tysięcy, dwójeczkę, 5, dwójeczkę po raz drugi i dwójeczkę po raz trzeci, czyli na tej zdrapce mamy 2 euro. Może być. Zdrapka z numerem 82.
Mamy 1000, 20 tysięcy, dwójeczka, 20 tysięcy po raz drugi, 1000 po raz drugi, 5 euro, 5 euro po raz drugi, dwójeczka po raz drugi i dwójeczka po raz trzeci. Czyli dwie zdrapki, które są koło siebie, są wygrane. Teraz zdrapka z numerem 83. Mamy 5000, 20 tysięcy, 5 po raz drugi, 10, jedyneczka, 10 po raz drugi, 20 tysięcy po raz drugi i dwójeczka po raz pierwszy, czyli tutaj już mamy pustaka. Teraz zdrapka z numerem 84. Mamy 2 razy 1000, 2, 20 tysięcy, 5, 2 po raz drugi, 1, 10 po raz pierwszy, 1 po raz drugi, czyli tutaj jest kolejny pustak. Teraz będziemy drapać zdrapkę z numerem 85. Mamy 2 razy 20 tysięcy, dwójeczka, 10, 1, 5, 10 po raz drugi, 1000 po raz pierwszy i piąteczka po raz drugi. Czyli tutaj mamy pustaka. Teraz zdrapka z numerem 86. Mamy 1000, 10, 20 tysięcy, 2, 2 po raz drugi, 1, 20 tysięcy, 5 i 1 po raz drugi. Czyli tutaj jest kolejny pustak. Zdrapka z numerem 87. Zdrapka z numerem 87 mamy 5, 2, 1, 5 po raz drugi, 2 po raz drugi, 20 tysięcy, 1 po raz drugi, 1 po raz trzeci, czyli tutaj mamy wygraną w wysokości 1 euro. Teraz będziemy drapać zdrapkę z numerem 88. Mamy 1000, 2 razy 2 euro, 1000 po raz drugi, 20 tysięcy, 1 euro po raz pierwszy, 5, 2 euro po raz trzeci. Czyli tutaj mamy wygraną, czyli kolejna zdrapka, która jest koło siebie, jest wygrywająca. Teraz zdrapka z numerem 89. Mamy 10 tysięcy, 1, 2, 1 po raz drugi, 2 po raz drugi i 2 po raz trzeci. Czyli jak widzicie, trzecia zdrapka z kolei jest wygrana. Bardzo fajnie. I teraz zdrapka z numerem 90. Mamy 2 razy 1, 5, 10, 20 tysięcy, 20 tysięcy po raz drugi, 1000, dwójeczka po raz pierwszy i dwójeczka po raz drugi. Czyli zdrapka z numerem 90 była już przegrana. No i w tej dziesiątce udało nam się wygrać w czterech zdrapkach.
Malutka poprawka, właśnie sprawdziłem i w tej dziesiątce udało się wygrać w 5 zdrapkach na 10, nie w 4. No i teraz przejdziemy do ostatniej dziesiątki, czyli od zdrapki z numerem 91 do 100, czyli to jest ostatnia dziesiątka w tej paczce. Zobaczymy, może tutaj coś będzie fajnego. Zaczynamy. Zdrapka z numerem 91, mamy 2, 20 tysięcy, 20 tysięcy po raz drugi, 5 po raz drugi, 10 po raz pierwszy, 2 po raz drugi, 1000 po raz pierwszy i 1 po raz pierwszy. Czyli ta zdrapka jest pusta. Teraz zdrapka z numerem 92. Mamy 20 tysięcy, 5, 10, 2, 5 po raz drugi, 1000 po raz pierwszy, 1, 1 po raz drugi i 20 tysięcy po raz drugi, czyli tutaj jest kolejny pustak. Teraz będziemy drapać zdrapkę z numerem 93. Mamy 2, 5, 20 tysięcy, 1000, 5 po raz drugi, 10, 10 po raz drugi, 20 tysięcy po raz drugi i 1 po raz pierwszy, czyli kolejny pustak. No, nieładnie. Teraz przechodzimy do zdrapki z numerem 94. Mamy 10, 1, 1 po raz drugi, 1000, 1000 po raz drugi, 20 tysięcy, 1 po raz trzeci. Czyli zdrapka z numerem 94 okazała się szczęśliwa. Teraz zdrapka z numerem 95. Mamy 1000, 5, 20 tysięcy, 10, 2, 1, 10 po raz drugi, 5 i 1000 po raz drugi. Czyli ta zdrapka jest również przegrana. Teraz zdrapka z numerem 96. Mamy na początek 1000, 5, 2, 10, 1000 po raz drugi, piąteczka po raz drugi, dwójeczka po raz drugi i dwójeczka po raz trzeci. Czyli tutaj mamy wygraną. Bardzo fajnie. Zdrapka z numerem 97. Mamy 20 tysięcy, 2, 2 razy, 5, 20 tysięcy po raz drugi, 1000 po raz pierwszy, 5 po raz pierwszy, 10 po raz pierwszy, jedyneczka po raz pierwszy. Czyli tutaj mamy pustaka. Teraz zdrapka z numerem 98. Mamy 1000, 2, 10, 1, 20 tysięcy, 20 tysięcy po raz drugi, dwójeczka po raz drugi, jedynaczka po raz drugi, jedyneczka po raz trzeci. Czyli tutaj mamy zdrapkę wygraną, jest to trzecia zdrapka wygrana. No i zostały dwie ostatnie zdrapki. Zdrapka z numerem 99. Mamy 2 razy 1000, 10, dwójeczka, 10 po raz drugi, 1, dwójeczka po raz drugi i dwójeczka po raz trzeci. Bardzo fajnie.
I przechodzimy do ostatniej zdrapki. Czy będzie tutaj wygrana? Przekonamy się już za chwileczkę. Mamy tak 1000. Jestem z powrotem, bardzo Was przepraszam, ale wyczerpała mi się bateria, także tutaj zacząłem drapać ostatnią zdrapkę. Było 1000, 20 tysięcy, 1000 po raz drugi, 2 razy 5 euro. Następnie mamy 10, 2, 2 po raz drugi i 2 po raz trzeci. Czyli ostatnia zdrapka okazała się szczęśliwa. Bardzo fajnie, czyli skończyliśmy draping paczki zdrapek Subito. Ja teraz to wszystko pozliczam i za chwileczkę zapraszam Was na podsumowanie. Już jestem z powrotem, dla Was to trwało kilka sekund, dla mnie niestety troszeczkę dłużej, gdyż musiałem wszystko jeszcze posprawdzać, zdrapki przegrane, czy się nie pomyliłem. No i tutaj, jak widzicie, są wszystkie zdrapki, które wygrały w dzisiejszym odcinku. Łącznie tych zdrapek jest 20, czyli jeśli chodzi o wynik ilościowy, jest więcej niż w poprzednim odcinku. Jeśli chodzi o wygrane, to również jest więcej, gdyż łącznie udało mi się wygrać dzisiaj 35 euro. W poprzednim odcinku było 31 euro. Tutaj mamy zdrapki, gdzie udało mi się wygrać 1 euro. Tych zdrapek mamy 8, czyli jest 8 euro. Tutaj mamy zdrapki z wygraną w wysokości 2 euro. Tych zdrapek jest 11, czyli udało mi się wygrać 22 euro. No i tutaj jedna zdrapka, w której udało mi się wydrapać 5 euro, czyli łącznie jest 35 euro. Tutaj jeszcze dorzucę zdrapki z poprzedniego odcinka. Mam jedną zdrapkę, gdzie udało się wygrać 10 euro. Tutaj mam również jedną zdrapkę, gdzie udało mi się wygrać również 5 euro. Tutaj mam zdrapki, gdzie udało się wygrać 2 euro. Jest tych zdrapek 5. I tutaj zdrapki, gdzie udało mi się wygrać 1 euro i tych zdrapek było 6. Czyli wszystkich zdrapek mamy 35 na 100, co daje, tak jak właśnie tutaj Lotto w Belgii mówi, że co trzecia zdrapka wygrywa. Tutaj się zgadza, gdyż po obliczeniu wychodzi, że jedna zdrapka na 3,03 wygrała w tym zestawieniu. Łącznie udało mi się wygrać 66 euro, tak jak już wcześniej Wam mówiłem, czyli niestety jestem na minusie 34 euro. 66 euro nam daje 66% zwrotu, czyli Mimo wszystko udało mi się wygrać więcej niż ten minimalny gwarantowany zwrot, który wynosi 51 euro, czyli w sumie nie jest tak źle. Wiadomo, fajnie by było, jakby było lepiej, jakby był plus albo jakaś większa wygrana. Niestety tym razem się nie udało. Jest to ryzyko, kto nie ryzykuje, jak to się mówi, nie pije szampana. Tym razem niestety nie będę pił tego szampana, no ale może następnym razem, kto wie, także wszystko przed nami, może następnym razem będzie lepiej. Na pewno jeszcze będę próbował paczkę zdrapek, ale może tych droższych za 5 euro bądź za 10 euro, no ale to w przyszłości, także wszystko przed nami. Na dzisiaj to już wszystko. Mam nadzieję, że mimo wszystko, mimo wyniku odcinek Wam się podobał. Jeżeli tak, zachęcam Was do pozostawiania łapek w górze pod filmikiem. Zachęcam do subskrypcji mojego kanału. Osoby, które jeszcze nie subskrybują, będzie mi bardzo miło gościć Was na moim kanale. Na dzisiaj to już wszystko. Życzę Wam miłej niedzieli. Trzymajcie się. Do zobaczenia. Pa, pa.